Witajcie! Ten rok na kanale Agro Zetosiak był wyjątkowy. Między innymi był to czas codziennych filmów, pracy w polu, hodowli oraz wielu zmian. Dzięki Wam, moi drodzy widzowie, ten kanał bardzo się rozwinął i osiągnął najlepsze wyniki w swojej historii. Dziękuję każdemu, kto oglądał moje filmy, zostawiał komentarz lub subskrybował kanał i obserwował go na bieżąco. Wasze wsparcie i motywujące słowa naprawdę dają mi siłę do dalszego działania. Przed nami nowy rok i nowe pomysły. Na razie potrzebna jest chwila przerwy, ale Agro Zetosiak jeszcze wróci. Dziękuję, że jesteście.